Nic nie mówię, nic nie mówię.
Hej, hej, witajcie. Dzisiaj przetestuję dla Was i dla siebie podkład z Lirene. Dobra, nic nie mówię, nic nie mówię. Byłam w Rossmannie na małych zakupach, jak zobaczyłam, że jest na niego promocja, tyle się o nim już nasłuchałam, naoglądałam, że stwierdziłam, dobra, biorę. dwadzieścia sześć złotych, nie majątek, a kolor, patrzcie, jaki fajny ten kolor. Jestem w ustawieniu oczywiście do okna, a telefon mam na stojaczku na stole, więc przepraszam z góry, jeśli będą takie o, takie ruchy. No, nie jest to bardzo stabilne wszystko, ale wolę tak niż w ringu, bo no, ring mi zastawia światło z okna. Ok, czytamy, co o tym jest napisane. mymaster.
To podkład do zadań specjalnych, który perfekcyjnie ukryje niedoskonałości, zaczerwienienia i przebarwienia. Unikalna lekka konsystencja nie tworzy na skórze efektu maski i pozwala jej swobodnie oddychać. Dzięki idealnie scalającym się pigmentom możesz sama decydować o sile krycia, nakładając kolejne warstwy podkładu. Trwałość makijażu do dwudziestu czterech godzin. dziewięćdziesiąt sześć procent kryje niedoskonałości, dziewięćdziesiąt procent wyrównuje kolory cery, osiemdziesiąt dziewięć procent niweluje widoczność naczynek i zaczerwienień, osiemdziesiąt siedem procent nie pozostawia smug. To były potwierdzone wyniki badań konsumenckich. Stosowanie. Po wchłonięciu ulubionego kremu nałóż podkład na skórę twarzy za pomocą dłoni, pędzla lub gąbeczki. Możesz zwiększyć krycie podkładu poprzez nałożenie kolejnej warstwy na całej twarzy lub jej fragmentach.
Także zabieram się za nakładanie podkładu, ale najpierw trzeba zobaczyć jego formułę, konsystencję, zapach i w ogóle. Buteleczka jest szklana, nie ma ani pompki, ani pipetki, nic, więc mam płytkę z namu, czy znam. No i teraz muszę troszkę tutaj wylać. Tak się dosyć, o, tak wygląda.
Mam gąbeczkę, znam.
Co możemy o nim powiedzieć? Tak się, o, lekko ciągnie i coś takiego się dzieje. No ja muszę swatcha na ręku zrobić, bo to jest takie miarodajne bardziej. O, piękny kolor. Chyba trafiłam. Ten najjaśniejszy. Na twarzy mam standardową moją pielęgnację,
Ja mam różne pielęgnacje.
ale akurat tę już sprawdziłam pod podkłady.
Muszę sobie zbliżyć lustro. Tu mam lustro właśnie, tak dziwnie trochę z boku.
O, rozsmarowuję gąbką, nie palcem. Też przejeżdżam przez pory i o, kurczę, nie wiem, czy nie za jasno. Oby troszkę ściemniał.
Na razie pod ruchami posuwistymi, przesuwistymi robią się mazy lekkie. Zobaczymy, jak to będzie, jak zacznę wklepywać. Jak kolor. Wszystko już z płytki wzięłam.
O, zaczynam wklepywać.
Kurczę, może mogłam wziąć ten środkowy. Tam jest um, neutral, beige i nude. Bardzo malutką ilość nałożyłam i to jest cieniutka warstwa. I teraz ocenię, jak leży ta cienka warstwa. No tak leży, jakby jej nie było.
Jestem jakaś podgniatana tutaj.
Wiecie co, wjechałam nim ciut, ciut pod oko na korektor, żeby się kolory wyrównały, bo dosyć mi się to chyba różniło jednak. Wszystko tak, żeby wyrównać. Co? Nawet fajnie. Buduję drugą warstwę. Teraz już na to ścięcie, takie wycięcie naleję troszeczkę. Maleńką kropeczkę.
Maleńką kropeczkę, tyleczkę.
No i zobaczymy. A właśnie, zapach ma przepiękny. Taki pielęgnacyjny. Lubię takie zapachy w podkładach. Rozprowadza się bardzo fajnie. No i jeden ton bym go przyciemniła. Może troszkę ściemnieje, nie? Ale no nie wiem, no tak do szyi spoko, ale tu już jestem chyba, tu już jestem ciemniejszy. A do rąk? No, ujdzie. Dobra, dołożę się bronzery, róże. To wiadomo, będzie lepiej. Druga warstwa nałożona i
I przypatrujemy się.
No, skóra wygląda jak skóra, tylko po prostu cała taka wygładzona, zma-, zmatowiona lekko, bo to jest, jak dla mnie to jest taki mat. Jak on zaschnie, to jeszcze będzie bardziej matowy chyba. Chociaż on w ogóle się nie klei już.
Przyczepność ma dobrą.
Tak wygląda nałożony podkład w dwóch cienkich warstwach. Wydaje mi się, że bardzo ładnie. Póki co na razie, niech tak będzie dalej.
Właśnie poleciałam z telefonem.
Od razu trzeba jednak pudrować takie miejsca jak głębokie zmarszczki, bo wiecie, no wszystko wejdzie, nie? Boję się, żeby puder nie ściągnął jego krycia. Bo czasami się tak zdarza, ale puder Claresse Blur skończyłam, więc y, też sprawdzony nam Smart Velvet Powder. Teraz nałożę. Wysypię sobie też na płytkę. Da się wysypać przez to siteczko. On jest taki beżowy, ładny. Można też na chusteczkę wysypać oczywiście. Czekajcie, tak. Delikatnie go najpierw ruchami stemplującymi.
Koloryty się wyrównały.
Zaraz usta muszę sobie nawilżyć. Teraz, teraz już tak omiotę. Robię tak jak zawsze po prostu.
Nie wykorzystałam całej ilości pudru, więc wsypuję z powrotem do pojemniczka.
Uwielbiam pudry z N A M. Lubicie też? Napiszcie. Ten zapach taki dla mnie jest.
Ekstra.
Czułam tutaj takie jakby suchą skórkę. Robię sobie szybko peeling z Paese, taki, taka pomadka peelingująca. Wytarłam chusteczką i pomadka pielęgnacyjna z Paese. Uwielbiam. To duo, wiecie, Paese peeling w pomadce i pomadka pielęgnacyjna. Bateria słaba, trzynasta szesnaście. To co, tak od trzynastej, żeby do równego było, nie? trzynasta. No trochę późno zaczęłam, ale zobaczymy, jak on się utrzyma cały dzień. Jak to u mnie bywa, albo nagram przebitki, albo nie, ale wieczorem się widzimy. Postanowiłam na chwilę wrócić. Nagrałam makijaż yy, do czad make-upu. Czad make-up dopiero będzie po tym filmie, także poczekajcie. I tam powiem dokładnie, co używałam. Taki dzienny makijaż zrobiłam. Wracam dlatego, że chcę powiedzieć, co się dzieje z podkładem dalej.
Leży bardzo ładnie na skórze, przypudrowany. A spsikałam się dzisiaj mieszanką mgiełek. Ja już ją używam i wiem, że nic nie dzieje się z podkładami i z pudrami. Wszystko jest ok, także tu jest troszkę bielendy, trochę Actiona i Bell z Biedronki. Takie miałam po prostu w buteleczkach resztki i pozlewałam do tego. Kolor taki, bo bielenda była żółtawa, więc... A to jest fajny rozpylacz. Naprawdę fajny rozpylacz jest. Dosyć mocny, ale...
Jeszcze do przeżycia.
No i wszystko to ładnie wygląda, powiem Wam. Naprawdę. Nie mam się do czego przyczepić. Puder i, i to, co nakładałam później, bronzery, róże, rozświetlacz, nic nie starło krycia podkładu, nie, nie zmniejszyło krycia podkładu. Jest ok.
Także do wieczorka. Znowu. <laughs>
dwudziesta pierwsza jedenaście, jestem na podsumowanie podkładu.
Czy on jest taki mymaster?
Teraz się przyjrzałam, oczywiście tak, akcesoria. Chusteczka, lusterko, ym, cienie to w ogóle super się utrzymały cały dzień. Byłam na zakupach, była śnieżyca, nosiłam dwa razy czapkę, no bo wiadomo, że wychodziłam z psami i pierwsze co zrobimy, czoło wygląda bardzo ładnie. Naprawdę mało co się wyświeciłam, widzicie? No lampa odbija, ale to jest...
To to nie ma tłuszczu. Tylko po prostu jest taki glow.
W lwiej zmarszczce się zebrało.
No wiadomo, bo to jest lwia zmarszczka. No to musi się tam zebrać.
Niepokoi mnie jedynie to, ale to jest, wiecie, kwestia kilkudniowego testowania podkładu na, z różnymi pudrami. Chyba że się tak dotknęłam tutaj. No mam w porach kropeczki. Także tylko to. No broda to wiadomo, starte. No, ja tam na brodę nie uważam w ciągu dnia, podpieram się w ogóle. Reszta bez zarzutu, widzicie, że jest ok. Teraz tak, y, robię ten test taki mój ście-, czy, ścieralności, czy on w ogóle jeszcze jest na czole. No nie będę się odciskała, bo, bo tak naprawdę nie ma za bardzo z czego. No to mi zawsze tu tak przebija lekko to zaczerwienienie takie. Wychodzi z czasem. Troszkę, troszkę się świeci. No wiadomo, od, no, od okularów to tutaj się też odbija. Okulary zmieniam. I w ogóle bardzo okulary mocno mi siedzą, bo czapka jest dosyć obcisła, w sensie taka przylegająca.
Na te wichury to akurat.
Czekajcie, zobaczę teraz, jak, czy, czy on tutaj jest ten podkład. Czy czapka go starła.
Jest podkład, także spoko. Naprawdę jest trwały. Tu delikatnie mam te kropki, ale no nie wiem. A tutaj ich nie widzę. Ja w ogóle z tej strony bardziej widzę wszystko i rozświetlacz, a tutaj mniej. Nie wiem dlaczego.
Czy inaczej, inne spojrzenie, innym okiem.
Generalnie mm, nic się nie zebrało. Nie. Mm. Tutaj, tutaj nic się nie zebrało. Tu,
Troszkę się starło, no bo człowiek tak wiecie, wyciera sobie.
wiecie, tutaj w tych zbliżeniach to każdy szczegół, jeszcze w powiększającym lusterku, każdy szczegół widzę. Ale jak na przykład wchodziłam do łazienki, patrzyłam na siebie, to mówię, o, ładnie leży ten podkład. Ładnie leży. No, ładnie skóra wygląda. No tu widzę te kropeczki, no to mnie <laughs> denerwuje. Tak z daleka to jest genialny. No i kolor, kolor fajny. No ty, tyle z podsumowania. Podkład jak najbardziej do polecenia jest, bo naprawdę moja skóra, właśnie tu muszę coś zaznaczyć, moja skóra jest niby przetłuszczająca się w strefie T, ale teraz mniej się przetłuszczam. Raz, że retinol, jest okres chłodny.
Właściwie bardzo zimny okres mamy, więc no wiadomo ogólnie, że w okresie zimowym to mniej się pocimy. Albo wcale.
On jest taki malutki, ale ma trzydzieści mililitrów. Standardowa pojemność. Jeżeli ktoś z Was ma ten podkład, napiszcie mi, jak Wam się sprawdza, bo tak całkiem podsumowując, to ja jestem nim zachwycona. Ładnie wygląda po prostu. No i to jest najważniejsze, że się trzyma. Utrzymał się bardzo ładnie dzisiaj.
Ja się cieszę, że go kupił. Kolejny podkład.
Pewnie zanim skoczy film, to go kilka dni jeszcze przetestuję, ponoszę i dam Wam w opisie znać, co i jak. Czy było lepiej, czy było gorzej. No dzisiaj wyszło rewelacyjnie ten test, naprawdę. Ponad osiem godzin, tak? No i on by mógł spokojnie, spokojnie wytrzymać, tak jak kiedyś testowałam do dwunastu, no bo pracowałam po dwanaście. To nawet miałam testy podkładów, że były trzynaście godzin, czternaście na twarzy, ale to już ciężko jest do podkładu. Natomiast ten powinien wytrzymać dwadzieścia pięć.
No, czy wytrzyma dwadzieścia pięć, nie wiem. Nie będę tak długo testować tego podkładu.
Naprawdę, naprawdę jestem zadowolona z tego podkładu. Jest tak, jak powinno być. Nic się złego nie podziało, a to, co tutaj mi się to, to jest po prostu, nie wiem, może akurat w tym miejscu coś mi się tam odcisnęło. No właśnie, wiecie, że psiurki mam kochane moje i, i się przytulam i czasami się tak na chwilkę z nimi położę, przytulę i może dlatego, nie? Że się starło z wierzchu, a zostało w porach, w kropeczkach, ale właśnie tylko w tym miejscu, tutaj nie. Podkład jak najbardziej na tak, robi robotę i ma potencjał do bardzo długotrwałego podkładu.
No ja bym tak gadała i gadała teraz do Was. No, ale śpiąca już jestem. <laughs> Idę jeszcze z pieskami i Do spanka.
I Wam także życzę wszystkiego miłego, dobrego, co Was spotka. Pamiętajcie o subskrypcjach, dzwoneczkach, łapeczkach, komentarzach. Wszystko to bardzo mile widziane i za wszystko z góry dziękuję. I życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was spotka. I do następnego. Hej, pa, pa.